Nie, ale bez sensu w ogóle, kurde, na tych padach twoich się nie da grać, jest jakiś dramat. Nie, no, ale w ogóle ten telewizor, kurde, nie da się na nim grać, jest kompletna... Weź zainwestuj w coś lepszego, serio.
Jest! W końcu!
Wow. Brawo. <laughs> Ale fajnie tam pobiegł. <laughs> Ale fajnie ci. <laughs> Witamy Państwa na Estadio Santiago Bernabeu w ten wtorkowy wieczór, gdzie zmierzą się dwie potężne drużyny w El Clasico. Zaczynamy to widowisko. No jestem ciekawy, jak zagrają tutaj obie ekipy. Czy pokażą ofensywny futbol, czy jednak Real Madryt będzie stosował grę z kontry.
Kurde!
Jakoś wiesz? Jakoś wyczułem, że będziesz właśnie strzelał w środek. <laughs> Dobra. Tak jest! I robimy daby! Eee, nie, nie, nie. W FIFA dziewięćdziesiąt osiem by weszło. Takie strzały. Mm, to były czasy.
Piotrusiu, a odrobiłeś lekcję?
No we, ma... No nie teraz, mam, no kurde, gramy mecz.
Co nie teraz? Natychmiast mi to wyłączaj!
Atletico Madryt równa się wyższa średnia wzrostu. <laughs> Frajer, wszystkie pojedynki w powietrzu moje.
Hmm, co poszło nie tak? Hmm, ale w ogóle warto wspomnieć, jakie płata nam figle dzisiaj pogoda, bowiem mamy śnieg. Ehm, powiem szczerze, jeśli chodzi o mnie, to wolę śnieg aniżeli deszcz. Jestem ciekawy, jak mój ro... Eee, jakaś ta FIFA w tym roku taka bezpłciowa. Nie wiem. Ty, a, a którym ten... A którym się to podawało? Ten, który to guzik był?
No tyle razy ci mówiłem, że zielony. A, podajesz.
A, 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 a weź mi powiedz, a, a strzał?
No idziesz czy nie?
No idę, idę, przecież idę. O! Dobra, trzeba się porozciągać.
Ale w FIFA gramy.
No wiem przecież. Muszę się rozgrzać, żeby cię pokonać.